Dobra, słuchajcie, dojechały zabawki. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, że zauważyłem, że mam problemy z glabrami. Dodatkowo niedawno zlokalizowałem tutaj, że obsiadły ją ślimaki osiadłe, więc postanowiłem działać. Raczej tutaj nic dobrego nie będzie się dziać, a bardziej pogarszać. Więc decyzja padła, że próbujemy to zwalczać, te ślimaki osiadłe naturalnymi sposobami, czyli zakupiłem sobie ślimaczki buble, buble bee, tak zwane pszczółki, które ponoć są skuteczne na ślimaki osiadłe. No i zobaczymy, osiem sztuk wpuszczam. Mam nadzieję, że za jakiś czas robotę zrobią. W międzyczasie szybka aklimatyzacja. Szybka aklimatyzacja i wpuszczamy, zobaczymy. Temperatura wcześniej już wyrównana. Także mamy nadzieję, że wszystko pójdzie ku dobremu. Dodatkowo glabry pójdą w dip K F C. Jest to taki ogólnodostępny na stronie, nie wiem, oni to Amerykańcy. Amerykańcy. Jak wejdziecie sobie stronę na Kung Fu Corals, tam jest dokładnie opisany ten dip, na czym on polega. Zazwyczaj to głównie stosują osoby, jeśli mają problemy z tak zwanym brown, brown jelly, taka galaretkowata brązowa masa. Są to jakieś dwa rodzaje antybiotyków, Amotax, Amotax i Cipronex. Dodatkowo pójdzie, pójdzie jeszcze płyn Lugola, którego nie dostałem w aptece, będę musiał się rozglądnąć. No i robimy taką miksturkę, wrzucamy eufilię na osiem godzin, myślę, że posiedzą sobie i zobaczymy, co się będzie dziać. Głównie chodzi mi o tą tkankę, czy, czy będzie mm, z powrotem się odradzać, bo kiedy ją kupiłem, no to ta tkanka dużo, dużo lepiej wyglądała. Na obecną chwilę ona troszeczkę poleciała mi. Tak samo tutaj na tej widać to dokładnie i ślimaki osiadłe, pełno w koło. Trzeba będzie to może zdrapać w międzyczasie, jak je wyciągnę. No i mam nadzieję, że te motherfuckery moje zrobią robotę. Także tak to wygląda na obecną chwilę. Dobra, słuchajcie, mamy komplet. Mamy komplet. Wszystkie rzeczy praktycznie co potrzeba. Wydawało mi się, że z tym będzie najmniejszy problem z roztworem Lugola, a się okazało, że dopiero w szóstej aptece to dostałem. Także nie wiem, co się dzieje, ale wygląda na to, że wszyscy robią dip. Dipują eufilię. <laughs> No i dobra, słuchajcie, bierzemy, <clears throat> robimy miksturę.
Sok z gumi jagód. I tak, przepis mówi e, ten Amotax pięćset miligramów. Ja mam tabletki jeden gram, więc tableteczkę musimy ładnie na pół. Mam nadzieję, że jeszcze tego nie otwierałem. Mam nadzieję, że tutaj tabletki będą miały podziałkę, że będzie można sobie je na pół. Ładnie ten jest. Jest ładnie zaznaczone. Także próbujemy to na pół. Pięknie. pięćset miligramów mamy. O, słuchajcie, ja tu będę miał duży zapas, bo tutaj mam w opakowaniu dwadzieścia tabletek, czyli tak jakby było czterdzieści, bo dawka jest pięćset miligramów, a tu jest dwadzieścia tabletek, tysiąc miligramów. Bierzemy Cipronexa. Cipronex już mam w dawce pięćset, pięćset miligramów, czyli tutaj pójdzie cała tabletka. Nie trzeba dzielić na pół, ale też ma ten podziałkę. Ale idzie, idzie cała tabletka. Mamy pięćset. No i teraz będziemy to spróbowali rozpuścić. Wstępnie to chyba jeszcze pokruszę. Tam już mam wodę odlaną z akwarium na piętnaście litrów. Jest to przepis na piętnaście litrów. No i tego wsypię. Zobaczę, jak to będzie się rozpuszczać. Dodam czterdzieści kropel Lugoli. Tam jeszcze zalecają Chemiclean. Ja nie mam Chemicleana, ten różowy zalecają. Chociaż ja wiem, czy Chemiclean. Niby są te dwa rodzaje. Jeden jest taki różowy, drugi jest... Yy, to opakowanie ma trochę inne. Ja mam właśnie te drugie opakowanie. Ale czy, czy to się czymś różni? Nie wiem, ale słuchajcie, nie będę dawał. Chemicleanu nie będę dawał. Będę bazował tylko na tych trzech, na tych trzech środkach. Nawet słyszałem, że ludzie robili na samym Cipronexie i też yy, bardzo dobrze yy, taką kurację Euphilię zniosły, nie? Także myślę, że tutaj, jeśli chodzi o, o te trzy składniki, to w zupełności zrobią robotę. Dobra, rozkruszam to i wrzucam to do wiaderka z wodą. Proszeczek jest. No to siup. Wszystko wypłukać, żeby się nic nie marnowało.
No powiem Wam, sam jestem ciekaw, co z tego, co z tego wyniknie. Mówię, paru znajomych mam, stosowali i no tutaj z dużym takim pozytywnym skutkiem, nie? Eufilie się na nowo odradzały, ładne tkanki obrastały, także mam nadzieję, że u mnie to samo będzie. Dobra, lecimy z płynem Lugola, czterdzieści kropel. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. czterdzieści. Czasami dobrze nagrywać, później sobie przeanalizuję, czy się gdzieś nie pomyliłem. No, ale niech to teraz się pomiesza. Temperatura jest odpowiednia, taka sama jak w akwarium. Ten falownik, jak się to wymiesza, wyciągnę i włożę tutaj taki mały skimerek, żeby był tylko taki delikatny ruch, ruch wodą. Bo tutaj za dużą pralkę by to robiło. Wprawdzie to jest ten chiński J V P sto dziesięć. One, one fajne są te cyrkulatorki. Miałem je jakiś czas, użytkowałem. No ale tutaj na piętnaście litrów to za bardzo by tutaj bełtało, nie? Także czekamy, niech to się ładnie wymiesza i ładujemy eufilię. No i mamy to. Eufilie siedzą. Skimerek mały podłączony. Delikatnie właśnie daje taki podmuch. Eufilie sobie lekko, lekko się ruszają. Także o, tu już chyba osiadłe dostały po dupie, bo już pajęczyny zaczęły wypuszczać. Coś im się chyba nie spodobało. No i dobra, zostawiamy. Zostawiamy to do rana. Nie wiem, będzie z osiem godzin. Niby tam testowali, do czterdziestu ośmiu godzin maksymalnie trzymali, też tam się nic koralom nie działo. Ja to zostawiam na noc, jak wstanę, to wyciągnę je wtedy. Także będziemy dalej zdawać relacje za jakiś czas, jak to będzie wyglądać.